Można ogłuchnąć. Jeden, są otwarte okna, tak, bo jest upał, trzydzieści stopni. Otwarte okna, zaduch, pieski na ogródku szczekają, pieski w domu im odpowiadają i jest cyrk na kółkach. I nie ma świętego spokoju, nie ma. Człowiek by chciał trochę odetchnąć, odpocząć, a tu cały czas jest... Yy, co? Dominacja. Dominacja psów nad ludźmi. Ludzie w hodowli nie mają nic do gadania. Ludzie w hodowli są służącymi. Ja jestem służącą. Muszę umyć miski i to nie raz. A dlaczego nie raz? Dlatego, że cały czas zaglądam do misek. Tylko wyjdę, spojrzę na ogródku, na podwórku. Już jest miska zabrudzona przez ptaki. Ptaki przylatują. Może za głośno mówię, bo tak blisko jest ta kamera. Ja głośno mówię, mocny mam głos. Ptaki przylatują. Wróble, kawki, sroki, pliszki, gile, kosy. I co robią? Piją tą wodę z misek psich. I, i brudzą. Napije się wody taki łobuz, ptaszek i jeszcze do tej miski narobi. Potem pływa w misce kubka ptasia, a ja się boję o wirusy i pasożyty. Boję się. Gołębie. Tu nie ma gołębi na szczęście. Nie ma u mnie gołębi w ogóle, ani jednego. Ale gołębie też robią do misek. Do misek z wodą, nawet z karmą suchą się nauczyły. Ale nie ma gołębi, ale są inne ptaki. I te ptaki po prostu spragnione przychodzą napić się wody. Wody się napiją, przy okazji zostawią pamiątkę, swoją kupę. A potem ja muszę to, tą wodę wylewać gdzieś pod drzewko, na krzaczek, na kwiatek i y, umyć miskę i świeżej wody nalać. I tak jest cały dzień. Myć miski, czystą wodę dawać, suchą karmę dawać, coś ugotowanego, mięsko pokrojone albo zmielone. Albo pokrojone, albo zmielone, bo York nie lubi gryźć. York połyka duże kawały i się zakrztusza. Się zakrztusza albo zachłystuje. Tak, bo to są takie łakome. Jak jest grupa Yorków, to jeden przed drugim normalnie na wyścigi. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto złapie kawałek mięsa, to zje. A kto nie zdąży złapać, to mu kolega zje, albo koleżanka, albo siostra, albo brat, albo kuzyn, kuzynka, tak. Bo w hodowli to jest rodzinami.
Rodzinami, tratatata, titiriti. No i co? <laughs> Zabawka na niego się przewróciła. On teraz nie może sobie poradzić z tą zabawką. <laughs> Oj, ty jesteś naprawdę taka w korach, nie? Jak to się mówi. <laughs> Dupcia w korach. Zabawka go przytłoczyła. Tyntuś. No, to może starczy tego ujęcia. Tyntuś z zabawką na plecach. Zależy, co na pierwszym planie. Jak na pierwszym planie głowa, to głowa duża. Jak na pierwszym planie ogon, to ogon duży. Jak na pierwszym planie łapa, to łapy długie. Jak na pierwszym planie <laughs> grzbiet, to grzbiet długi. A to nieprawda, a to nieprawda. No, pobudka. Gimnastyka krótka. Zdezorientowany jesteś, nie? No, ty byś się chciał pobawić, ale ja się nie mogę bawić, bo ja muszę nakręcać. No to do zobaczenia w następnym filmiku.